Rorate, caeli super, et nubes fluant iustum.
Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam postać charakterystyczną dla Adwentu, świętego Jana Chrzciciela, pokornego, konsekwentnego, stanowczego w walce o prawdę, o czystość ludzkich serc. Każdego dnia mówił o Jezusie, żył Jezusem, ryzykował swoje życie. Chciał, aby ludzie oczyścili i otworzyli swoje serca na przyjście Boga. Chciał ich nawrócenia, wyprostowania ścieżek życiowych. Królestwo Boże jest dla wszystkich. Jednak droga do niego nie jest łatwa. Królestwo niebieskie zdobywa się osobistym wysiłkiem. Tylko osoby gorliwe, gwałtowne jak święty Jan Chrzciciel walczą z grzechem, pokusami, słabościami. Chcą się nawracać. I to właśnie one zjednoczą się z Bogiem w Jego Królestwie.
Domus sanctificationis tuae.